Siemano, witam Was ponownie na kanale PalmMania. Dzisiaj krótki filmik, aktualizacja z mojego ogrodu. Na początek chciałem pokazać Wam mojego trachycarpusa, który jest w trakcie zakwitania. Wyszło tutaj kilka kwiatostanów. To już jego trzeci sezon, w którym będzie kwitł. Dodam jeszcze tylko, że mamy dzisiaj 18 maja. Kilka kwiatostanów, tak jak już wspominałem. Jest to odmiana męska, więc nie będzie na nim nasion. Nie będę tych kwiatostanów obcinał, ponieważ jest to, tak jak już wspominałem, osobnik męski. Nie będzie zbyt obciążał ten kwiatostan tej palmy, więc co innego, gdyby to była odmiana żeńska, wtedy bym się nad tym zastanowił, aby obciąć te kwiaty, aby zbytnio nie zabierały energii z niej, ale w tym przypadku zostawiam. Cerifera. U niej również zauważyłem, że pojawił się kwiatostan. Na razie widzę tylko jeden, ale również cieszy. U mnie będzie to chyba po raz drugi, kiedy ta palma zakwitnie. W tamtym roku nie było na niej kwiatów, ale w tym roku ponownie pojawił się kwiatostan. Na razie na Volcano nie zauważyłem żadnych kwiatostanów, ku mojemu zdziwieniu, ponieważ ta palma co roku zakwitała. W tym roku na razie jeszcze się nie pojawiło nic. No jestem ciekaw, czy coś tu się na niej pojawi. Przy okazji chciałem wam pokazać trachycarpusy, które rosną w gruncie. Wagnerianus. Tutaj zdążył się w tym roku już rozwinąć jeden pełny liść. Kolejny wychodzą ze środka. Tutaj ten mniejszy. No on już zdążył w tym roku wypuścić dwa pełne liście. Kolejny się rozwija, więc nadrabia zaległości. Już przez ostatnie dwa sezony, można powiedzieć, stał w miejscu. No i chyba to będzie sezon jego pierwszy, w którym zacznie konkretnie wypuszczać kwiaty, liście, przepraszam, liście oczywiście, nie kwiaty, jeszcze jest za małe, aby pojawiły się na nim kwiaty. Tutaj jest ten nieszczęsny traszek, u którego pojawiła się choroba grzybowa na początku tego sezonu. Liście, które tutaj były w środku, były już uschnięte, zgnite. Obciąłem te liście przy samym dole, więc tutaj wyszło to do góry. Dobry to jest znak, to znaczy, że palma rośnie. Widzę tutaj obok, że pojawia się kolejny stożek, chyba już taki w miarę zdrowy. Nie chce się wyostrzyć kamera. Tutaj widać, że dół jest zielony, więc będzie dobrze. Wydaje mi się, że będzie dobrze. Ten traszek obok też wypuścił już, rozwinął się cały liść. Kolejne wychodzą. Waszyngtonia filifera powoli zaczyna iść do góry. Widać tutaj, gdzie zaznaczyłem na początku sezonu markerem znak. No tutaj był na początku sezonu ten marker, więc tyle poszło do góry. Fajnie, zobaczymy, jak to będzie rosło w tym roku. Na koniec jeszcze chciałem pokazać kolejną palmę, która będzie kwitła w tym roku. Wypuszczone jak na razie jeszcze to są małe kwiatostany, ale zaczynają się pojawiać. I tutaj jest ich kilka, to znaczy myślę, że około 4. Fajnie przezimowała ta palemka karłatka. No i jestem ciekawy, kiedy wypuści pierwsze kwiaty. O, tutaj można zauważyć kolejne.
Jeszcze przy okazji tego filmiku pokażę Wam moją cytrynę, która też kwitnie. Piękne białe kwiaty. Jest ich kilka. Niektóre już się rozwinęły, niektóre będą w trakcie rozwijania się. Nie, jeden już jest nawet przekwitnięty. No i liczę na kolejne owoce z tej cytrynki. Dzięki wielkie za obejrzenie mojego filmiku. Fajnie, że wytrwaliście ze mną do końca. Proszę Was o łapkę w górę. No i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.